Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax. Moi drodzy, zapewne większość z Was już wie, niestety nie miałem y, jak nakręcić tego filmiku wcześniej, ale Diablo Immortal zadebiutuje drugiego czerwca na urządzeniach mobilnych oraz na pecetach. <laughs> To jest coś, na co ja naprawdę czekałem. Przez długi, bardzo długi czas w to nie wierzyłem, że Blizzard to zrobi. Gdzieś tam się mówiło o jakichś emulatorach, coś tam, coś tam, ale ja nie lubię takich rozwiązań jakoś specjalnie. I szczerze mówiąc, nawet wahałem się, czy jak wyjdzie premierowa wersja, to czy ją całą przejdę kampanię na telefonie, bo no ta beta, w którą grałem, czy jakaś tam alfa, zresztą streamowałem to i pamiętacie. Okej, gierka, nawet jak na, <laughs> nawet jak na gierkę na telefon, podobała mi się, była solidnie zrobiona, był ten feeling walki, e, fajnie się to wszystko prezentowało. Fakt faktem, to jest ulepszone Diablo trzy tak naprawdę, e, ale no nie potrafiłem, no nie, nie lubię po prostu grać na telefonie. Po prostu, no nie wiem, może już jestem za stary na takie rozwiązania, ale nawet jak się kładłem na łóżku i próbowałem grać, no nie, nie, ja muszę rozłożony być w fotelu, mieć klawiaturę, mysz, pada, duży monitor i tak dalej. I wiem, że można to było jakimiś emulatorami niby robić tam, ale wiecie, no ja takie rozwiązania to jednak też jestem chyba za stary. Zresztą no nie tak powinny gry działać, że jakieś emulatory, nie emulatory. Ehm, tymczasem, moi drodzy, Blizzard yy, spełnił prośby takich graczy właśnie jak ja i udostępnił, udostępni e, w dniu premiery oficjalnej, prawie na całym świecie, oprócz jakichś tam Tajwanów i innych, e, grę na pecety z pełnym wsparciem, e, z pełnym wsparciem dla peceta. Nie wiem, czy tak mogę powiedzieć. W każdym razie nie będzie to emulowana po prostu wersja, taka w stu procentach, że emulator i będziemy musieli jakoś tam coś tam, nie wiadomo co. Po prostu będzie to po prostu wersja pecetowa z ustawieniami graficznymi i tak dalej. Obstawiam niestety, że z dość ubogimi ustawieniami graficznymi, nad czym troszeczkę ubolewam. Podejrzewam, że będą rozdziałki obsługiwane większe, ale obstawiam, że tekstury i niektóre elementy, efekty będą no niestety dalej w taki, takie trochę rozmazane i brzydkie. Zresztą co widzieliśmy na screenach e, oficjalnych od Blizzarda. Może do premiery jeszcze to zmienią, mam nadzieję. Em, w każdym razie, w każdym bądź razie, em, oprócz tego, że to będzie pełne wsparcie i będziemy się logować przez Battle kropka neta i grać, To będzie wsparcie myszy i klawiatury normalne. To znaczy, że będziemy mogli grać jak w normalne Diablo trzy, Diablo dwa, Diablo jeden i inne tam A R P G. A oprócz tego będziemy mo- mogli też wybrać sobie sterowanie na wsadzie W A S D, bo takie jest mniej więcej w Diablo Immortal, że się tymi gałkami steruje tam na telefonie jakoś. I muszę przyznać, że nawet fajnie to działa jak na telefonie, ale na pececie wolałbym normalne Diablo, <laughs> czyli chodzenie na myszce. Niektórzy się zafiksowali troszeczkę na tym, że ma być sterowanie tylko W A S D, bo Riker w swoim filmie tak powiedział. Nie, on tam się pomylił. Blizzard napisał, że sterowanie W A S D dodaje jako y, kolejną opcję sterowania. Mamy normalne sterowanie myszą, ale możemy się przełączyć na W A S D, jeżeli komuś jest tak wygodniej, co oczywiście jest tylko i wyłącznie na plus dla tych, którzy akurat tak lubią. Na przykład było takie sterowanie w Darksiders Genesis, takie sterowanie było w Pagan Online. Niektórzy takie coś preferują, no i jak chcą tak grać, no to mogą tak grać. A oprócz tego, co jeszcze lepsze, moi drodzy, zostan-, będzie miało wsparcie pada i na telefonach, i na pecetach. To według mnie już jest sztosiwo. Bo jak się zmęczymy troszeczkę graniem właśnie takim, o tutaj na myszce i klawiaturze, możemy zawsze wywalić nogi na blat, wziąć pada w ręce i napierdzielać sobie właśnie w Diablo na padziku, a uwierzcie mi, że w Diablo trzy na padzie się gra świetnie, Diablo dwa na padzie się gra świetnie. Podejrzewam, że ta wersja mobilna, która jest zrobiona typowo pod takie sterowanie, też będzie się grało świetnie, więc ja naprawdę nie mogę się doczekać. Teraz tak, co to jest tak naprawdę za gra, bo yy, no yy, wszyscy pamiętamy tamten BlizzCon dawny, pamiętny, jacy byliśmy źli, szczególnie ja byłem, oj, byłem, nie, ja byłem wkurwiony po prostu, to trzeba przyznać, byłem wkurwiony. Em, I takie myślenie o tej grze, że to jest niesamowite gówno, jakieś tam gdzieś tam, co po niektórych zostało. Natomiast y, większość ludzi, która grała w tą, y, troszeczkę więcej się rozegrała na, na, na tych telefonach, twierdzi, przynajmniej z tymi, którymi ja rozmawiałem, czytałem komentarze i tak dalej, i tak dalej, że to jest gra, która jest ewidentnie lepsza od Diablo trzy, przynajmniej w, też w swoich założeniach. Jak to Blizzard przedstawiał, to jest to bardziej M M O A R P G niż samo A R P G i naprawdę tam jest tak dużo funkcji, których brakuje w Diablo trzy, że to jest głowa mała. Ten team od y, Od Diablo trzy, który robił Diablo trzy, duża część ludzi z niego przeszła właśnie do Diablo Immortal i tam e, zrobili lepsze, dużo lepsze Diablo trzy. Podobno, podobno. Ja za mało grałem, żeby móc to powiedzieć tak od siebie, ale tak jak wam mówię, z tego co słyszałem, gra jest naprawdę, naprawdę niezła, zbiera dobre oceny. E, co prawda, będzie to gierka free to play z mikropłatnościami, więc możemy się spodziewać w endgame'ie jakichś diamentów za, em, za realną forsę i tak dalej, i tak dalej. Jaki to będzie miało wpływ na rozgrywkę? Oczywiście, kurde, jakby to powiedzieć, nie przyglądałem się temu systemowi, nie wiem, czy jest podany ten system yy, tego, jak, yy, jak to będzie monetyzowane, ale jeżeli będzie to gierka free to play, będzie miała pełną kampanię, pełną, z, z, wiecie, z dialogami, z filmami, z yy, dubbingiem polskim naszym nawet, to ja na sto procent ją zainstaluję i na sto procent przejdę sobie fabułkę tej gierki. Bo bardzo mnie ciekawią fabularne elementy, które tam się pojawiają. Będziemy walczyć z hrabiną, będziemy walczyć z Balem, tam są jakieś nowe postacie, jakiś Fahir, jakiś... Może gdzieś tam ten Fahir był wcześniej, gdzieś mi umknął, ale nie pamiętam w każdym, w każdym razie, w każdym bądź razie. I moi drodzy, naprawdę zwiastun robi robotę. To nie jest te mroczne Diablo dwa i Diablo jeden i Diablo cztery, które się zapowiada. Jest to takie bardziej high fantasy Diablo, taki mroczniejszy kuzyn e, World of Warcraft, ale nadal wygląda cool, tak? Jeżeli przyjmiemy to takie, no okej, to będzie te takie Diablo trzy, lepsze Diablo trzy, to why not? Czemu nie? Mam nadzieję tylko, że nie zrobią takich głupich rzeczy jak, no nie no, Dekarna, Deckarda Caine'a tam już nie zabiją, bo już go raz go zabili, to tak, że o, nie tylko umarł on, <laughs> ale wielu fanów zmarło tego dnia. E, w każdym bądź razie, ja się bardzo cieszę. E, mam nadzieję, że gra będzie rozwijana, znaczy będzie na pewno rozwijana, ale że wersja pecetowa będzie rozwijana, będzie upiększana grafika w jakiś tam sposób, że będzie płynniutko wszystkim chodziło. Z tego, co czytałem blog od Blizzarda, to napisali, że włożyli wszelkie, wszelkich star-, dołożyli wszelkich starań, żeby e, gra na pecetach e, chodziła mega płynnie i wydaje mi się, że przy tych nowych kartach graficznych no raczej nie powinno być problemu, ale nigdy nie wiadomo, jak to będzie na premierę. Em, U I zostało dostosowane do pecetów, e, z tym, że brakuje mi tam troszeczkę y, tych naszych kul many i, i, i życia na środku. Wydaje mi się, że na wersji pecetowej mogliby się pokusić o zmienienie paska skilli i właśnie tych, e, tych zasobów, kul zasobów, do takiej, żebyśmy, żeby to przypominało te nasze stare Diablo, a niekoniecznie jakąś popierdółkę mobilną, ale postaram się to jakoś przeżyć, tak? E, czy gierka będzie dobra, czy nie?
Nieważne, bo będzie darmowa. <laughs> Każdy będzie mógł ją drugiego czerwca pobrać i sobie pograć. Jeżeli macie pytania, bo to drugiego czerwca będzie miała premierę beta, beta na pececie. Ale to będzie ta sama wersja, ym, która będzie udostępniona też na telefony. Na tej zasadzie, że nazywają ją betą, no bo jeszcze nie wiadomo, to jeszcze nigdy nie było odpalane w, na dużą skalę na pecety, więc gdyby były jakieś błędy i tak dalej, ludzie będą zgłaszać, oni to będą poprawiali, ale to już będzie tak jakby pełna gra, to znaczy nie zrobią nagle premiery pełnej wersji i wszystko się kasuje i przechodzi i, i, i od nowa, nie? Czy tam nie będzie jakiejś klasy, czy nie będzie jakichś przedmiotów. Nie, będzie wszystko to, co w pełnej wersji, ale na pececie będzie nazwane betą, crossplay betą, bo może się zdarzyć, że jakieś rzeczy nie będą działały i tak dalej, ale będziemy grali na tych samych serwerach, co ludzie na telefonach, co oznacza dwie rzeczy. Jeden, jeden mały minus, który może się przydarzyć, ale dużo, dosyć dużo plusów. To znaczy, będziemy mogli sobie grać, grać, grać na pececie i powiedzmy, że potem nas czeka gdzieś tam jakaś podróż pociągiem czy autobusem yy, i bierzemy sobie telefon i na telefonie sobie dokańczamy jakieś questy, czy rifcika, czy coś. Tą samą wersję, którą będziemy sobie grali na pecetach, yy, będziemy mogli sobie dofarmiać na przykład przedmioty, gdzieś tam będąc w trasie albo w poczekalni u lekarza, wiadomo jak to jest. I będziemy sobie po prostu dobijali jakiegoś tam expa czy coś, nieważne, o ile ktoś będzie bardzo zaangażowany w to. Ale takim minusem, który ja widzę, chociaż się nie za bardzo znam na grach mobilnych, ale wydaje mi się, że internet nie jest jeszcze tak na takim poziomie, żeby wszędzie był zajebisty zasięg i jak mam grać raid z gośćmi, którym laguje telefon, bo znaczy, którzy mają lagi przez to, że są gdzieś, jadą pociągiem i wjeżdżają do tunelu i nagle oni nie wykonują jakiś mechanik, no bo tam się wyłączają czy coś, no to trochę suchar i możemy na takie rzeczy wpadać, ale mam nadzieję, że Blizzard weźmie to pod uwagę, robiąc jakikolwiek matchmaking, żeby dobierać jednak tych ludzi z y, P C-ów do P C-towców, a y, y, mobilnych do mobilnych. Wiadomo, że się będą mieszali, ale żeby jednak to było uwzględnione, że jeżeli jest taka możliwość, to samych pecetowców, to żeby tak, żeby... Tak jak mówię, nie znam się, nie wiem, czy ten, czy, czy ten internet w dzisiejszych czasach już jest, jest dalej taki słaby, że traci zasięgi i tak dalej, bo wiecie, jednak to są mobilne, wszystko może się zdarzyć. Um, no i cóż, i to chyba by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wy też się ucieszyliście z tego powodu. Eee, I słuchajcie, jeśli nie graliście w tą gierkę, e, jeśli e, nie jesteście zainteresowani, no to nie ma co pluć na nią. Tym bardziej, że będzie darmowa. Nikt z was z kasy nie zdziera, jak to niektórzy mówią. E, możecie sobie zainstalować i przejść sobie całą grę od początku do końca za darmo i bawić się i grać za darmo. Jak przyjdzie do momentu, w którym poczujecie, że chcą z was zabrać kasę, no to wtedy się wyłącza grę, jeżeli nie chcecie tej kasy dać.
Albo jeżeli stwierdzicie, że gra jest tego warta, to można dopłacić. Ja tam na przykład zawsze byłem zdania, że jeżeli gra jest yy, warta tego, jeżeli gra mi się super, na przykład takiego P U B G, za którego w sumie zapłaciłem tak czy siak, ale yy, gram w niego już chyba z dwa tysiące godzin, jak nie więcej i yy, jak wyjdą jakieś, że no już teraz tego nie robię, no bo mało gram, ale jak były te pierwsze sezony z Battle Passami, no to kurde, tyle gram w tą gierkę, podoba mi się, czemu mam sobie nie kupić, a tym bardziej, że były tanie te Battle Passy, no i sobie kupowałem i Battle Passy, i, i kupiłem sobie strój od mojej streamerki ulubionej, ym, i tak samo będzie, tak samo jest z innymi grami. Jeżeli Diablo Immortal będzie naprawdę świetne, darmowe i świetne i będzie mi się fajnie grało gdzieś tam w endgame'ie, to czemu sobie jakiegoś seciku nie kupić, tak? Znaczy w sensie z, e, chodzi mi tu oczywiście o kosmetyczne rzeczy, żebyśmy mieli, żebyśmy mieli jasność, tak? Tak samo jest w Path of Exile. Tam też kupiłem chyba dwa sety jakichś tam wyglądów, jakieś skrzynki kupowałem i tak dalej. Gra darmowa i podobała mi się, i podoba mi się dalej i, i, i warto takie coś wspierać, no więc shut up and take my money, tak? To będzie, mam nadzieję, działało na takiej samej zasadzie. Natomiast no trochę słabo będzie, jeżeli jednak zamkną jakiś content za paywallem. Ale cóż, no podobno będą super dungi, super rajdy ośmioosobowe, yy, z wieloma tam bossami i tak dalej. Jak to będzie wyglądało? No ja w tą betę, tak jak wam mówię, nie byłem za bardzo zainteresowany nią. Pograłem troszeczkę, stwierdziłem, e, e, to nie dla mnie granie na telefonie, jednak przykro mi, może na premierę przejdę, ale wątpię, no bo tam dużo łażenia, to, to tam dużo mechanik mi się tam nie podoba, takich jak właśnie auto, no klikaj, dobra, idź tam do tej, po tej ścieżce i moja postać idzie po jakichś dróżkach i se tam dochodzi. Oczywiście to wszystko zostanie, podejrzewam, przeniesione też na peceta, ale cóż, na pececie akurat może to być spoko, bo kliknę sobie, żeby gdzieś moja postać szła gdzieś do innej wioski, a ja sobie będę, będę gadał z czatem, tak? Poznamy sobie fabułkę i tak dalej. Yy, Kolejna sprawa jest taka, że premiera jest drugiego czerwca i obstawiam, że jeżeli będzie też na pecetach darmowa, to serwery się po prostu wyłożą. Jest duża szansa na takie coś, że się serwery wyłożą, będzie niegrywalne i tak dalej. I szczerze mówiąc, to mam cichą nadzieję, że tak będzie. Przepraszam was wszystkich, ale mam na cichą nadzieję, że tak będzie, bo jadę na wesele akurat w ten weekend, co będzie ta premiera i nie będę mógł grać. Chociaż na telefonie będę mógł, a Boże, jestem głupi. Nieważne, w każdym bądź razie, yy, no wiadomo, na weselu, no nie jest to klimat do, do, dobry do, e, do grania e, i, nie, i będę bardzo w plecy za wszystkimi, a jakby serwery nie działały i tak się obudziły, jak ja wrócę akurat, to by było wyśmienicie. <laughs> Ale wiecie, oczywiście żartuję, najwyżej nadgonię, tak? E, nie życzę wam źle, życzę wszystkim, żeby jak najlepiej się bawili, naprawdę.
A tymczasem mamy już piętnaście minut tego wywodu o Immortalu na pecetach. Eee, szybki newsik, znaczy szybki newsik, szybkie info. Eee, pierwszy sezon w Diablo dwa Resurrected, pierwszy ladder startuje, e, startuje piątek w tym tygodniu o drugiej w nocy. I teraz pytanie, czy streamujemy o drugiej w nocy, czy nie? Wpadniecie na streamka? Odpalilibyśmy go, jak skończę pracę, skończę siłownię, gdzieś tam o dwudziestej trzeciej, wszyscy się będziemy napalać, czekać, aż w końcu streamek wystartuje, się sezon wystartuje o drugiej w nocy, no i gramko, granko o drugiej w nocy. Jestem gotów to dla was zrobić i grać całą noc. Tak więc napiszcie w komentarzach, czy robimy to, czy tego nie robimy. Patrzcie, jaki zajebisty czas na bycie fanem Diablo ogólnie. Nowy sezon w Diablo trzy już w sumie skończyłem, bo już nie będę miał czasu raczej grać, a tym bardziej, że sobie zakupiłem abonamencik do Warcrafcika ee, i sobie nową krainkę badam. Ale dobrze się bawiłem. Cały tydzień, naprawdę. Streamowałem, bawiłem się dobrze, wbiłem pr- chyba prawie dziewięćsetny Paragon, czyli najwyższy, prawie najwyższy na hardkorze, od kiedy gram. Eee, teraz startuje ladder w Diablo dwa, który będzie zajebisty eee, i mam zamiar w niego naprawdę dużo pograć tym razem. Eee, I w czerwcu już startuje Diablo Immortal i potem to przejdzie w taki tryb, że to się będzie wszystko rotowało, że będziemy mogli popróbować każdy, pograć w każdy sezon po troszeczku, jeżeli nam się będzie jeden, drugi albo trzeci nudził. Dla fanów Diablo dwa myślę, że taki, taka odskocznia weekendzik w Diablo trzy jest zawsze zajebisty. Przynajmniej dla mnie. No a dla tych, których na tyle Diablo dwa nie nudzi po jakimś tam czasie, że pieprzą ten sezon, to, to też nie jest żaden plus ani minus, tak, że taki sezon startuje. I to się tak będzie zapętać i zapętać i zapętać, aż w końcu premiera Diablo cztery. Oh, nie mogę się doczekać. Dzięki wam wielkie za uwagę, mam nadzieję, że też się cieszycie na tą premierkę i widzimy się, mam nadzieję, że was nie zanudziłem, i widzimy się w następnym filmie. Jeżeli chcecie jakieś informacje dotyczące Diablo, Diablo Immortal i tak dalej, napiszcie komentarz, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, ja będę się starał wszystko na bieżąco dla was uploadować. Do następnego, pa pa!